Hello, hello, widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie nową skrzynkę. Jak wiecie lub nie wiecie, <laughs> dodali nową skrzynkę, także zobaczymy sobie, czy coś fajnego nam dzisiaj z tego wydropi. Wiadomo, robimy sobie bitewki, dodamy też inne skrzynki, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mamy naprawdę duży kapitał, także wydaje mi się, że powinno być ok. Słuchajcie, wyniki z poprzedniego odcinka na skina o 15 zł możecie znaleźć już na moim serwerze na Discordzie, także obczajcie sobie. W tym odcinku, jak zawsze, <laughs> również można wygrać skina. Jedyne co trzeba zrobić, to wiadomo, użyć mojego kodu Oliwka, ustawić lajka i suba <laughs> oraz w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. Oraz cały czas trwa konkurs, w sensie kilka konkursów można powiedzieć. Macie do wygrania 6 skinów, tak jak widzicie. Tutaj macie kwoty do ładowania, jakie musicie płacić na wybranego skina. Tak jak wiecie, mój kanał się dopiero rozwija, także szanse są większe na wygraną. Tak jak widzicie, tutaj 5 osób wygrało poprzednie konkursy. Więc jak płacicie na przykład 3 dychy z moim kodem Oliwka, to automatycznie bierzecie udział w tych tutaj wszystkich 6 konkursach, także warto wziąć udział. Dobra, więc w sumie przejdziemy sobie do tych bitew. Już Wam pokazuję tę skrzynkę. W sumie możemy zrobić sobie taką bitwę też ze skrzynkami, które ostatnio dodali. W sensie już otwierałam te skrzynki, ale osoby, które nie widziały odcinków wcześniejszych, no to sobie też obczają, czy coś fajnego nam wydropi, więc wiadomo, standardowo bierzemy sobie tą nową skrzynkę. Czekajcie, ile na Jesterze kosztuje? 328, dobra. Więc jeszcze nie mamy jak otworzyć na Jesterze, ale weźmiemy sobie 2 razy na buście. No ja już otwarłam tę skrzynkę poza odcinkiem i naprawdę coś fajnego mi wylosowało, ale nie będę mówić. Dobra, więc czekajcie. Te skrzynki również są nowe, także weźmiemy sobie. No ta też była nowa, ale to już jakiś czas temu dodali, także nie będziemy sobie brać, to wiadomo, są z eventów te skrzynki. Te są nowe, ale no kurde, 280 zł. Jeszcze jedna chyba była, już teraz nie pamiętam. Ta też jakiś czas temu była dodana. Więc dobra. Na razie zrobimy sobie taką bitwę, zobaczymy jak to pójdzie. Standardowo damy na 2 osoby. <laughs> Także zobaczymy. Dobra, ktoś dołączył do nas, także nie jest źle. O Jezu. No teraz akurat masakra.
A nie, dobra, dla nas 25 zł. O Jezu. A nie, dobra. Field tested wyleciało. No. Dobra, mamy wina, także jest okej. 70 ile? 77 zł na plus jakoś, więc dobra, nieźle. 323 zł chyba już mamy, żeby na Jesterze otworzyć tą skrzynkę, ale kurde, no nie ryzykowałabym na razie. Poczekajcie, tam jakoś 300, a nie, 328, dobra, wymienimy sobie jeszcze punkty, żeby trochę więcej było tych pieniędzy, chociaż złotówka tylko, dobra, nieważne, <laughs> ale zawsze coś, dobra. W takim razie znowu sobie dodamy tę skrzynkę. Jak mnie oglądacie już dłużej lub nie. Ja kocham otwierać skrzynki z naklejkami. Raz mi wyleciała naklejka za 2100 jakoś, tylko to chyba było z Gold Case'a. Tylko już teraz nie pamiętam dokładnie. Czekajcie. Tak, to chyba z Gold Case'a było, ale ja wtedy na Jesterze to otwierałam. Także dobra, weźmiemy sobie też tą skrzynkę. Oprócz tego. Dobra, może te anime case jeszcze. Znowu dam sobie na dwie osoby. Nie wiem, ja się boję na razie ryzykować, bo nie chcę przypieprzyć całego hajsu. Ale no. Porobimy sobie jeszcze bitwy na 3-4 osoby i zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, 25 zł. Znowu ta sama broń wylosowała się. 3,95, dobra. Dobra, 3 złote. To nie wiem, z 3 dychy chyba, albo 15? Nie, 10 to poszło w dół. Strasznie. Dobra, 29 zł. Strasznie spadły te naklejki ostatnie czasy, naprawdę. Dobra, teraz się okaże, co tu wyleci. O Jezu. No dobra, mamy wina, ale na minus jesteśmy. Ale dobra, tam 9 zł to nieźle. Chociaż wiadomo, lepiej być na plus mimo wszystko. Więc dobra. Może dołączymy sobie teraz do kogoś. Tak jak widzę, tutaj też robią bitwy z tą nową skrzynką. Tylko akurat tu jest bez pusta, ani Jestera też nie ma. No w sumie bitwa za 14 zł to też nie ma się czego spodziewać, no nie? Ale no, na razie nieciekawie. Ale dobra, powiem wam, otwierałam tą skrzynkę na buście. To ile tam było? Za 13 zł i wyleciała mi ta MK za 150 zł z tego. Więc zobaczymy sobie, czekajcie. No, cały czas nam brakuje. Ta MK właśnie mi wyleciała za 150 zł. No, Factory New. Więc dobra.
Zrobimy sobie bitwę z naklejkami znowu, w sensie podwoimy sobie to trochę, albo wiecie co? Może otworzymy sobie jedną taką droższą skrzynkę. A i słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, to niech będzie teraz te slime case, <laughs> więc zapisujcie to w komentarzu, jeśli chcecie wziąć udział o skina za 15 zł. Wiadomo, trzeba zostawić lajka oraz suba, fajnie będzie, jeśli udostępnicie ten film dalej. Więc dobra, damy sobie trochę droższą skrzynkę, może tą nową z tego eventu na buście. O Jezus Maria, <laughs> dobra, nieważne. O Jezus Maria. Ale kurde, no. Tak w słabym stanie mu dropnęła, bo ona tam chyba po 1000 ileś tam nawet chodzi w lepszym stanie, już teraz nie pamiętam dokładnie. Więc dobra, może zrobimy sobie bitwę. Naładujemy na fulla te nowe skrzynki. Więc dobra. Trochę nam brakuje, czekajcie tu. A, dobra, to nic nie ten. 94 to kosztowało. Dobra. To zrobimy sobie w takim razie. Załadujemy na fulla te skrzynki. Coś za 13 zł jeszcze. O, coś takiego, o, zobaczcie. Może na czterech? Nie, dobra, damy na trzech i może po lewej stronie, bo teraz jak wiecie lub nie wiecie, można wybierać sobie miejsce, w którym chcielibyście być w bitwie. Dobra, dam sobie boty, zobaczymy jak to pójdzie. O Jezus Maria. Wylosował TSE G3. Nie no. Chociaż nie, czekajcie, za 25 zł Factory New w StatTraku nam gali. Ej, dobra, mamy tę M-kę najdroższą. A nie. A to nie jest chyba ta. Aha, bo ja wtedy Factory New dropnęłam. Już myślałam, Boże. Dobra, Jezus Maria, no. Nie no, masakra, ja naprawdę nie mam jakiegoś szczęścia, więc dzięki wielkie widzowie za obejrzenie odcinka, trzymajcie się do następnego, papa. I przypominam wam o konkursach, no więc trzymajcie się.